Siemanko, z tej strony Piotrula. Jak tam wam dzisiaj dzień mija? Zapraszam na odcinek z World of Tanks Blitz. Sobie dzisiaj lekkim czołgiem polatamy, albo bardziej średniej ciężkości. Bo lekkie to są te. Coś takiego to są chyba lekkie. Zachęcam do wbicia na serwer Discord. Piotrula Team się nazywa, tam można porozmawiać, zagrać ze mną razem i tak dalej. Gdzie moi ludzie? Dobra, ja lecę na tą strefę. No, szybko zobaczyli kogoś.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jest nasz.
Skąd ja dostaję? A z dupy mi tu jeden. Aj, ziomuś.
To musiało boleć.
Ziomuś, kurna, zostaw mnie. Ziomuś, kurczę.
Dostał! Niezły strzał.
Ale przecież ja tu zginę. Ej, no proszę. Ja chcę żyć. <laughs> Ajajaj. Dobra. Coś się piekło zgodnie z planem. Jak tam inni? Nie no, mamy sytuację przegraną. Bo my zdobyliśmy tego jednego, a tamci ile? Zły pomysł było samemu lecieć. No, on ma tu przy sobie... No właśnie, o tym mówiłem. Jeszcze mamy tam jednego. O, atakuje.
O, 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 dobra, dobra, dobra. Ajajaj. No ajajaj. Dobra. Chociaż może coś tam zdobędziemy. No. O, ten jeszcze dzielnie walczy. No. Czemu zawsze rozpoczyna się od porażki? Nie, no nie lubię tego. Dobra, już. Przestań mi pokazywać ten bądź co bądź słaby widok. Czekaj, wróć. Co tu dostałem? Tylko no. Bo ty potrzebuję klucza. A to jest ta mapa. Co to jest?
Niezły strzał.
Co to było?
To musiał poczuć.
Oho, ktoś ma jakiś mało fajny czołg. I właśnie celuje we mnie. A ten co tam tam? To jest ten brzydki leopard, który ma już 20 hapa.
Cel zlikwidowany.
Dziękuję.
Następny proszę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No bo ja go ciężko zarysować. Ajajaj. Na szczęście się nie patrzy jeszcze we mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Bailando, bailando. Jubenu Santio. Ale on jest niezniszczalny! Siemanko.
Gąsienic uszkodzona.
Witam pana.
Jest nasz.
No ale proszę, nie tak blisko. Kurna, panowie. No właśnie.
Z wozu.
Nie tak blisko. Kto tam jeszcze walczy? Ten ma 2 hapa i walczy. I ja nie mogę. On tego nie jest w stanie wygrać. No mówię. No to działo samobieżne bardzo ciekawie wygląda. Czy dałem chociaż tysiąka? Aj, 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 ciągle praszki. Aj, aj, aj. Dobra, gzutem. Dobra, cieszę się. Ile? 621. Kurczę, jeszcze raz. Mam nadzieję, że chociaż jedna wygrana będzie. Kiedy się razem złączymy. To siedziałem siódemką też. Ładna redka. Oho, ho, co ja tu widzę. Znowu ta bardzo interesująca mapa.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
A nie, to nie w tą stronę. <laughs>
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
No, fajnie jakby poszedł w piach. Znaczy możliwe jest to bardzo mało, no.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, ja jadę dalej. Albo jednak nie jadę dalej. Co tam?
Niezły strzał.
No trafisz mnie chociaż raz?
Dobra. Dziękuję za grę. Nie wiem, czy muszę się inaczej ustawić.
To musiał poczuć.
Dawaj, wal, wal, wal! No ale nie we mnie!
Niezły strzał.
No. To chciałem zobaczyć.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No jest 22 HP 1 i 1 13. No. I dwóch naraz zrobili. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Nie wiem, czy tego kleski moje było słychać w mikrofonie, bo mam jakiś dziwny. To już nie, nieważne. Dobrze, co tam jeszcze ciekawego dostaliśmy? Cieszę się, daj. A niechbyśmy jedną, jeszcze jedną. Dwie negatywne walki, dwie pozytywne walki. Zobaczymy, czy się uda. O, co to za mapa? Tam jest kierunek na ten. Dobra, jadę do tamtej ekipy. Albo nie.
Do roboty.
Ała! Janek. Oj, oj, oj! To żeśmy się wkopali? Tośmy się kurna wkopali. Aj, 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 aj! Hejka!
Czołg wroga wyeliminowany.
To ja walnąłem. Ej, nie blokuj mnie! Dziadu! Ja jadę tam. A ten? Od plecków? Ten dziadu od plecków?
Pójdzie w piach.
Dobra, ten od plecków co chciał? Aj, aj, aj. Wal, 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 wal! Dobra. Aj, aj, aj. No i tak, teraz będziemy się naparzać. No chodź, tu jesteś taki mądry. Ty, ja mam ciągle 610. Ja cię kurczę widzę.
Niezły strzał.
No nie gadaj. No, no i dobrze. Dobrze mu tak. Oj, oj, oj. Hejka. Miło cię poznać. Jak masz na imię? Aj, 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 aj. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
A to koniec. Bardzo ładnie, panowie. Gratulacje. Family friendly be like, na pewno to tu nie ma. Prawda? Dziękuję za wspaniałą grę. Wpadajcie na Discorda, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No, na Discordzie to zawsze są informacje o nowych produkcjach, które zostały wstawione. Co to za dodawanie jest? Wezmę. Nie, tego już nie chcę. To chcę. I to też. Nie, tego nie chcę. Dobra. Sekundkę. Dobra, to dziękuję za oglądanie. Hej, cześć, pa.